To już maluję 20 lat. 20 lat już jest. No i dużo moich obrazów jest rozdane za granicą są. Bo ja mam rodzinę za granicą, przyjeżdżali, to zabierali. Także, że miałam trochę udanych obrazów i miałam nagrodzone obrazy. Także mam taką pewność do moich pędzelków. No, malować zaczęłam po wypadku, bo jakoś nie mogłam tak nic ze sobą poradzić, a byłam nauczona ciągle coś robić. I wtedy właśnie skontaktowałam się z moją kuzynką Felicją i ona mnie wtedy jakoś tak pouczyła mnie. Ona mnie wprowadziła w to malarstwo. I tak już polubiłam i pokochałam <laughs> te pędzelki. A potem się to już wciągnęłam i już ciągle już mnie interesowało i byłam szczęśliwa, jak ktoś te moje obrazy kupił, jak się podobały, jak przychodzili ludzie, bo ja wcześniej to więcej malowałam. Że jak ja poszłam, chodzę po domach tutaj we wsi i widzę, że wiszą na ścianach, to wie pan, jaka to jest zadowolenie, nie? Że ktoś powiesił ten mój obraz. I właśnie od tego się zaczęło. Ja maluję dużo pejzaży, bo już nieraz poszłam tam w pole, pod las, tam te drzewa mnie jakoś inspirowały i nawet te kwiaty polne, co rosną, i dużo malowałam. Także lasu kawałek, że właśnie nie przyroda mnie jakoś tak pociąga, bo twarzy nie maluję, nie namalowałam dużo, po prostu pewnie mi nie wychodzi bardzo. <laughs> Nawet nie próbowałam zresztą. Tylko właśnie te pejzaże, to jest taka moja domena, pejzaże.
Ja olejnymi cały czas maluję. Na płótnie i farby olejne. Jakoś mam zaufanie, po prostu czuję, że ten pędzelek mi tam łatwo chodzi. Próbowałam akrylem, ale nie wychodziło mi. Może po prostu to jest taka siła przyzwyczajenia już do tych olejnych farb. Że potem mi się wydawało, że ten pędzelek się źle posuwa. Ja byłam 10. dzieckiem w rodzinie, najmłodszym. I ja tu zostałam na tym gospodarstwie i życie było niełatwe, bo właściwie były stare, zawalone, walące się budynki. I jak wyszłam za mąż i myśmy zakasali rękawy i potrafiliśmy sobie dawać radę. Daliśmy sobie radę. Bo i męża mam takiego pracowitego bardzo i tak, że wybudowaliśmy to, co jest. I dzieci zadowolone, bo dwóch synów i czterech wnuków mam. Same chłopy. No kiedyś miałam takie marzenie, że to moje niełatwe życie chciałabym opisać i wydać. I nie spodziewałam się nigdy, że kiedyś tam przeczytałam w jakiejś gazecie, że taki jest konkurs, że ja i wzięłam, od razu się zabrałam do tego. Zajęło mi to trochę czasu, pewnie 2 miesiące. I spisałam i właśnie tam mi się udało pojechać do Łomży. Pojechałam. To w Łomży było organizowane i no i wzięłam nagrodę i nigdy się nie spodziewałam, że ja potrafię tak napisać. Nie spodziewałam się tego. Byłam zaskoczona, jak przyszło mi zawiadomienie, że mam nagrodzono tą książkę i że wydana jest. No to wie pan, jaka to ta satysfakcja jest, nie? Że umiałam i potrafiłam. I tak mi się wydawało, że... Bo mnie zachęcali. Zachęcali z Warszawy, był taki pan tam z wydawnictwa i zachęcał mnie do tego pisania i to się we mnie zablokowało <laughs> po tej nagrodzie. Wydawało mi się, że to już wystarczy, nie? No są szczególne wydarzenia. Tu na przykład dostałam Order Serca Matki. No to wyróżnień mam tu trochę. Z różnych okazji to podziękowania, zaproszenia, no to coś tam innego tutaj mam. Wystawę kilka razy robiłam.
Tutaj w Lipiu też robiłam wystawę. Dużo mi się właśnie ludzi wpisało, komendant nawet głogowski mi się wpisał do kroniki. To mi się wydaje, mówiłam, że to komendant mnie będzie teraz bronił w razie czego. Chociaż ja się zachowuję grzecznie, wydaje mi się. No i tutaj jeszcze mam od prezydenta Kaczyńskiego, z kancelarii prezydenta. No, otrzymałyśmy medal za długoletnie pożycie małżeńskie. To jeszcze właśnie od tego nieżyjącego jest. Ja jestem głęboko wierząca i tak sobie myślę, że ta krowa mnie nie zamordowała. Że ona mi skoczyła tu na plecy. I to jest za to Bogu dziękować. Jak przyjechało pogotowie, to powiedział, lekarz mi powiedział, że miała pani dużo szczęścia, bo jakby się złamał kręgosłup, to już nóg by nie było. A jak jakoś się wykaraskałam i w tym gipsie byłam tyle czasu i chodzę, ile jeszcze zrobiłam. Bogu dziękować.